Gdzie szkolny dzwonek gra, uczniowskie młode nogi, każdego idą dnia.
Faktycznie dostałam informację tak wprost. Zamykamy szkołę w Grębaninie, bo nie ma dzieci. Bo będzie tylko czterdzieści jeden dzieci. Nie opłaca się takiej szkoły utrzymywać. No moje pytanie, dlatego, dlaczego tylko czterdzieści jeden dzieci, bo z moich wyliczeń wynikało inaczej. To nie będzie pierwsze. No ja się o tym dowiedziałam, było mi bardzo przykro, bo myślałam, że mam, może jeszcze coś znaczę w ogóle w tej szkole. Zadecydowano o losach szkoły poza mną. No, jakby była już decyzja, jakby już wszystko było przypieczętowane, to nie mielibyśmy tutaj o...
Nie, nie, ale nic o was bez was, więc na to
Ale nie, ale pani wójt zadecydowała beze mnie.
Ale pani, ale pani wójt pracuje dla nas.
Z różnych źródeł dowiadujemy się o, o różnych rzeczach. W sekretariacie usłyszy, usłyszałyśmy coś takiego. Pielgrzymek miało nie być. Następnie weszłyśmy do pani wójt. Pani wójt powiedziała nam w ten sposób. Panie, wysuwacie się przed szereg. Po co to? Przecież nie ma takiej sprawy. O co chodzi? Więc tłumaczę pani wójt, skoro na Radzie Biznesu się o tym mówi, skoro mówi się o tym na Radzie Dyrektorów, na Radzie Sołtysów, to dlaczego my, rodzice, o tym nic nie wiemy? Na to po kilku minutach rozmowy pani wójt daje nam krzesła i po prostu mówi, proszę siadać. W toku rozmowy mówi tak. Ta szkoła do końca lutego będzie zamknięta.
Ale od września zamknięta.
Tak? Ale do końca lutego, przepraszam, przejęzy, przejęzyczyłam się, do końca lutego będzie podjęta decyzja.
Decyzja. O zamknięciu szkoły.
Tak.
Uchwała o zamiarze.
I, i, i po prostu szkoła będzie tutaj u nas zamknięta.
Tak, tak, tak.
Przy czym nie wspomniała e, zupełnie, to była decyzja nieodwołalna. Powiedziała nam e, trójka dzieci. Na co myśmy przedstawiły dane, że to są zupełnie inne dane. Na to pani wójt powiedziała, nie ma odwołania, ta szkoła będzie zamknięta. Dlaczego? Dlatego y, dzisiaj to spotkanie z państwem. Ponieważ y, pewność pani wójt była tak wielka, że nawet przez moment nie wspomniała o tym, że ona nie jest organem decyzyjnym, że to państwo będziecie decydować.
Tu ja nie wiem, no jest problem z komunikacją. Ja po prostu jestem już nie, nie po raz pierwszy wprowadzona w taką manipulację. I tutaj chciałabym też, żeby y, media podkreśliły to. Co po prostu, gdzie jest prawda w naszej gminie? Co się dzieje, proszę Państwa? My nie wiemy. I dlatego musimy wyprzedzać co niektóre działania pani wójt, aby, pod, nie wiem, czy osłoną nocy, czy jak to nazwać, nie, nie, nie po prostu nie było głosowania i nie, była, nie było decyzji o zamknięciu naszej szkoły. Panie tutaj radne widzę, że się uśmiechają. Ja na dowód swoich słów może poproszę tutaj, bo ja kiedyś na zebraniu zostałam nazwana oszołomem. Więc teraz poproszę tutaj panią Janus oraz y, pani, pani y, Marysia Kucharska.
Maria Kucharska. Maria.
Było tak? Czy panie się mogą odwrócić i potwierdzić, że tak było?
Obie przyznają.
Żebyście państwo nie myśleli, że ja sobie po prostu żarty robię.
Tak, było tak. Pani wójt powiedziała, że wyszliśmy przed szereg, gdzie myśmy tylko chciały porozmawiać, bo się boimy o naszą szkołę. I to wyszło tak potem w rozmowie, że ona tą decyzję jakby już miała zaplanowaną.
Tak, no, że jest, że są policzone, są policzone dzieci, że jest trójka tylko.
I myśmy już nie mieli głosu jako rodzice.
Program wyborczy pani wójt.
I do, do, do góry jest cała, całe wszystko.
Sekunda. Trzymajcie się mnie za słowo.
Trzymajcie mnie za słowo.
Tak, o, w ten sposób. Przepraszam. Szanowni Państwo, mieszkańcy gminy Baranów. Mój program wyborczy na lata dwa tysiące czternaście osiemnaście zbudowałem, wsłuchując się w Wasze głosy i opinie. Opiera się ona, opiera się on na tych samych filarach, które budowałam przez ostatnie cztery lata y, pracy w gminie Baranów. Punkt pierwszy, władza uczciwa, przyjazna, otwarta i przejrzysta. Punkt drugi, władza wsłuchająca się w głos wszystkich mieszkańców, sołtysów oraz sołeckich organizacji pozarządowych.
Przejrzysta, zwracam uwagę,
Punkt trzeci, zrównoważony rozwój całej gminy poprzez rozbudowę infrastruktury technicznej, rozwój oświaty, kultury, bezpieczeństwa i ekologii. W nowej kadencji będę inwestować w oświatę, sport i rekreację. Znajduje się...
może z takim wyraźnym naciskiem. Oświata. Oświata to nasza szkoła, prawda?
Dokładnie.
Inwestycja w oświatę.
Zbuduję salę sportową przy Szkole Podstawowej w Donaborowie, pełnowymiarową halę sportową w Baranowie, przedszkole w Roczeniu. Modernizuję szkoły w Donaborowie i Grębaninie.
Może głośniej, zmodernizuje.
Tak, dokładnie. No, chyba
Powiem więcej. Nie damy się zmanipulować. Nie, nie pozwolimy na to, żeby nas skłócić. My na, tej, na tym spotkaniu z panią wójt po prostu nam się tam nie mówiono o niczym, tylko o tym, jacy są źli nauczyciele, co trzeba z nimi zrobić.
Po okresie dwudziestoletniej pracy w szkole. Jak trzeba ich załatwić i co z nimi zrobić?
I czemu w Grębaninie przegrałam?
I dokładnie. I jeszcze właśnie. Tutaj przegrała, więc tutaj dla nas nie ma nic. Ja apeluję do Rady. Naprawdę. Najbardziej, najbardziej mnie zadziwiło, najbardziej mnie zadziwiło to, że pani wójt myśli o sobie jak o organie y, nie tyle wykonaw- wykonawczym i, i tak, i de- decyzyjnym. Ja myślę, że ona jest organem wykonawczym, a państwo jesteście organem decyzyjnym. Jednak w rozmowie z nami Rada Gminy nie była, nie była wzięta pod uwagę ani raz, ani razu o was nikt nie wspomniał. My mamy powiedziane, że po prostu szkoły tutaj nie będzie.
Jeżeli Pani Haniu, może to, co słyszałem tutaj, to w tym momencie jestem, cały czas byłem przekonywany, to ja ten temat troszeczkę znałem, nie ukrywałem tego, ale było mówione o, o trójce dzieci. Tutaj była pani y, Zawadowa u mnie z panią y, Jerzykową i się okazuje, że jest ósemka dzieci. Cały czas się mówi o, o trójce dzieci. I się okazuje, że pani będąc u mnie, mówią mi o ósemce. Już byłem w tym momencie bardzo zdziwiony, że taka sytuacja y, już jest, już jest coś tu nie halo.
Pani wójt też wiedziała o ósemce.
No. W każdym razie, proszę Państwa, y, mogę zapewnić, że nie jest to, nikt na razie jeszcze żadnej decyzji nie podjął. Długo, zanim cokolwiek się podejmie, bo to ciąży na... na...
Jeśli gramy sobie w otwarte karty, to rada składa się z piętnastu osób i piętnaście osób jest zapraszanych na spotkanie i wszystko się mówi. Wszystkim. A nie tak, część zostaje, ci co mają zostać to wiedzą, że zostają, reszta sobie wychodzi i tak dalej. Gdy to jest taka poważna sprawa, to trzeba było poprosić wszystkich radnych i poinformować, tak? Na sesji, w punkcie, gdzie pani wójt y, zdaje relację ze, ze swojej działalności, wspomniała tylko, że uczestniczyła w naradzie dyrektorów, słowem nie wspomniała o zamiarach likwidacji tej szkoły. Prze, przemilczano nic na sesji, nikt nic nie powiedział. Dopiero po sesji się spotykają w pewnym gronie i swoje ustalają. Więc proszę się nie dziwić, że dzisiaj jest takie spotkanie w takim gronie, bo to jest efekt właśnie tego. Tak? Co innego yy, usłyszy pani dyrektor, rozmawiając z panią wójt, co innego usłyszy przewodnicząca Rady Rodziców, rozmawiając z panią wójt, a co innego usłyszycie wy.
To nie, nie wiem, jak to, jak to mam odebrać, ale słyszę w mroczeniu, po sąsiedzku, że to jest zemsta za, za przegrane wybory w Grębaninie. Ja to uważam, że znowu z drugiej strony patrząc, że jest demokracja i każdy głosuje, jak uważa. I to samo twierdzę na sesji. Jeżeli, Jeden czy, czy drugi rady zagłosuje w inny sposób niż pozostała część. Naprawdę nie mam prawa mieć do nikogo urazy i nie, takie rzeczy są niedopuszczalne. Dziękuję.
Ale was rozumiem w pewnym stopniu. To byście powinni wymagać od tego, że to ja też wymagałem i zawsze chciałem, żeby pani wójt najpierw z radą rozmawiała, a później rozmawiała z mediami. Pani wójt robi to odwrotnie. To, to, to co tu było słychać, po prostu z radą pani wójt się nie liczy. Jak i wtedy się nie liczyła, tak i teraz nie liczy. Jeżeli wam decyzja mówi dowód tego delegacji, że szkoła będzie zamknięta, nie ustalając z radnymi, podejrzewam, że wiele radnych o tym nie wiedziało nawet. No się nie wiedzieli na pewno. To o czym dyskutujemy? Ja mówię, byłem radnym i wiem, jak wygląda. Przecież na, przez te cztery lata wiele radnych nawet słowem się na sesji nie odezwało. A przed posiedzeniem e, rady ta grupa radnych była wzywana i było mówione, co, jak mają głosować. No słuchajcie, my mówimy o demokracji, panie Andrzeju, no bo tak powinno być. To pani wójt powiedziała na spotkaniu z zarządem, że do Ochotniczej Straży w Słupi Grębaninie, Ochotnicza Straż w Grębaninie dostanie złotówki. Słuchajcie, to kto dzieli, kto uchwala budżet i kto wykonuje? Nie dziwmy się tutaj mieszkańcom, że, że przykładowo się są zbulwersowani o tym, że kiedykolwiek będą wspominać, to będą mówili, że za tej rady została szkoła zlikwidowana. I te, będzie to na was to ciążyło. Dziękuję bardzo.
Ja jeszcze chciałem powiedzieć tyle, że to, co żeśmy uchwalili na ostatniej sesji Rady Gminy, to może być początkiem końca systemu oświaty w gminie Baranów. Ta sala gimnastyczna na osiedlu Murator. Proszę Państwa, wybudujemy, wybudujemy przepraszam, na osiedlu tam na Or, przy Orliku. Wybudujemy halę za pięć milionów złotych, gdzie będą musiały dzieciaki ze szkoły dochodzić do tej, do tej sali czterysta lub pięćset metrów. Ja sobie nie wyobrażam sytuacji, aby y, zimą te dzieciaki, pierwsza, druga, trzecia klasa, y, chodziły, powiedzmy sobie, na, na piechotę, na, na piechotę, na zajęcia z W F u. Zacznie się, zaczną się choroby, nawet jak pani wójt, nawet jak pani wójt by nie chciała, to mieszkańcy Baranowa wymuszą na nas, na organach gminy to, żeby wybudować przy sali gimnastycznej dużą szkołę. Sala duża to i, to i szkoła duża. A później się zacznie cała, cały system likwidacji, tak zwane, tak zwane modernizacje. Modernizacja Baranowa, Dolna Borowa, Grębanina, może i Słupi, kto wie. No i za siedem osiem lat mamy Mamy, będziemy
Jeżeli będzie taka potrzeba. Ja uważam, że jeżeli będzie sesja, to mieszkańcy powinni przybyć na sesję, bo to jest takie
Oby przybyli.
No oczywiście, że będziemy.
modne teraz u nas, jeżeli coś trzeba przeforsować, to się zaprasza mieszkańców. Tak się prosiło zawsze mieszkańców Baranowa. Słuchajcie, gdzie, gdzie na sesjach się wymagało, później, na, przeciwnie, naciskało się radnych, kto głosuje za, kto przeciw, żeby później mieć do niego pretensje.
Ja myślę, że tutaj obecni radni nie dopuszczą, żeby taki punkt znalazł się na sesji.
Ja uważam, że nie będzie w ogóle dyskusji. Tak jest.
Ja, jeżeli mogę jeszcze, proponuję Pani Przewodniczącej, jeżeli tutaj jesteśmy przy obecni, zwołanie Komisji Kultury z zaproszeniem Pani Wójt, czy nawet wszystkich
Tak jest.
Ja może jeszcze, żeby sprawy były jasne, to tylko powiem, że pan Jan nie był obecny w sobotę.
komisji. Bardzo proszę.
Radni byli zaproszeni na yy, święto patrona szkoły w Baranowie. Tutaj chcę nawiązać do tego chodzenia. Ja się tego trzymam, tak? Dlatego głosowałam w poniedziałek za, za tym, żeby przeznaczyć tą kwotę na rozpoczęcie planów budowy tej sali. Bo pani wójt przed całą społecznością szkoły baranowskiej, czyli przez, przed rodzicami, uczniami, gośćmi, przyjaciółmi, bo takich ma szkoła, złożyła ustną deklarację i właściwie, może to było jej marzenie, ale tak to wyraziła, że powstanie tam sala i w przyszłości taka szkoła dla tych uczniów, tak? No więc nie będzie tego chodzenia i...
Ja chciałem y, pani Hani przypomnieć, że pani wójt wyraźnie powiedziała, y, nie ma dzieci, y, że nie będzie likwidować szkół, ale powiedziała, potem dodała od razu, żeby się zasekurować na takie właśnie zamykanie szkół. Nie ma dzieci, nie ma szkoły. I tak dodała.
Ale to jest czas przejściowy, tak? I, i...
Ja, ja nawet słyszałam o tym takich, że dzieci, rodzice, mieszkańcy Grębanina byli werbowani, aby swoje dzieci oddawali do innych szkół.
Tu jest apel właśnie do mieszkańców Grębanina, między innymi.
Takie, takie rzeczy też się działy.
Nie ma. Nie ma. I też czyja zasługa? I tak obserwuję przez te, przez te lata, że Grębanin jest nacenzurowanym w gminie. Tu się nic nie dzieje. Był tylko ogródek jordanowski.